Policja w Toruniu zorganizowała spotkanie o bezpieczeństwie dla mieszkańców. Jak chronić siebie i swoją rodzinę? Jak nie dać się oszukać? Tego dowiadywali się dziadkowie i babcie na spotkaniu z policjantami w toruńskim centrum handlowym Kometa.
Sprawcy tych oszustw najczęściej podają się za osoby najbliższe, które natychmiast potrzebują pieniędzy. Dzwonią i w międzyczasie umawiają się, że ktoś przyjdzie odebrać te pieniądze. Zwykle osoby nabierają się na tego typu scenariusz. W związku z tym my prowadzimy taką akcję, żeby uczulić osoby starsze, by w ten sposób nie postępowały.
Jak w takiej sytuacji reagować? Powiedzmy, nasza babcia, nasz dziadek odbiera taki telefon, co możemy im doradzić?
Przede wszystkim mówimy, żeby osoby sprawdziły, czy jakaś tego typu sytuacja wydarzyła się w rodzinie, żeby zadzwoniły do innych członków. Poza tym, jeżeli czują, że jest to oszust, to przede wszystkim, żeby szybko dzwoniły na policję. Oszuści często powołują się na zawody tak zwanego publicznego zaufania, czyli policjantów, prokuratorów, księży. Ludzie ufają takim osobom, więc łatwo wprowadzić ich w błąd, podając się właśnie za prokuratora na przykład.
Wiem, że istnieje specjalna strona internetowa, na której te wszystkie porady są w jednym miejscu zebrane.
Dokładnie w dniu dzisiejszym rozdajemy kartki, na których są linki do takich stron, a jeżeli osoba starsza nie ma internetu w domu, wówczas rozdajemy płyty z nagraniami.
Wioletta Dąbrowska, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Toruniu, tłumaczyła seniorom m.in. na czym polega oszustwo na wnuczka.
Jak już mamy takiego starszego wnuka i się pytamy, a co ty masz taki zmieniony głos, to zawsze ten oszust złodziej nam podpowie, że no tak, oczywiście, ponieważ mam
Tak.
Chrypkę mam, tak.
chrypkę, naturalnie, że tak.
My już jesteśmy uczuleni już na to.
Ale jeszcze dopytujemy, Michał, czy to ty? Tak, oczywiście złodziej zawsze powie, tak, to ja, babciu.
Tak.
I polecamy, żebyście Państwo na naszej stronie internetowej obejrzeli, jak działają złodzieje tą oszukańczą metodą właśnie oszustw na wnuczka. Dajmy sobie zawsze czas, nawet jeśli tak Państwo mówicie, ktoś puka do waszych drzwi i próbuje wam coś sprzedać, tak naprawdę czy jest nam to potrzebne i czy za takie pieniądze. Najczęściej jest nam niepotrzebne, ale namysł przychodzi później. Poza tym jeszcze próbują zawsze na dogodnych warunkach zawierać różnego rodzaju umowy, gdzie potem trzeba niestety płacić bardzo grube pieniądze.
Tak, to jest
No niestety.
Więc
prawda.
Jesteśmy na to uczuleni.
uczulamy bardzo i
No, my, ale za mocno,
Tak, tak. Ostrożni
mamy nadzieję, że Państwo
tak,
jesteśmy, tak.
bardzo się cieszymy.
no.
Dziękuję.
No, ufność starszych ludzi jest no, duża. U młodych może mniejszym stopniu, ale starszych jest duża i dlatego,
Mnie się wydaje, że dziś tak, no starsi od nas jeszcze bardziej są ufni.
no, starsi.
My już nie. My już spotykamy się często z takimi sprawami i my już jesteśmy uczuleni na to.
No, my już trochę bardziej patrzymy. No, tak. I w mediach to się spotyka z tym, to już bardziej uczuleni jesteśmy, także Nie dajemy się i chyba nie damy się.
Zarówno młodsi, jak i starsi uczestnicy spotkania dostali odblaski. Można też było zajrzeć do magicznej tuby, która uświadamia, jak jesteśmy widoczni na drodze bez elementów odblaskowych.
Tajemnicza rura dzisiaj tutaj w Komecie, do czego to służy?
Tak, wykorzystujemy dzisiaj w naszej akcji magiczną tubę, która uzmysławia pieszym ich widoczność lub niewidoczność na drodze, tak? Może tutaj zaprezentuję panu. Zapraszamy albo, żeby po prostu tutaj sobie nacisnąć na guziczek i spojrzeć do środka.
Tak, widać jedną postać.
Tak, widać jedną postać. Jak ja to mówię, czary mary, wyciągam drugą część naszej magicznej tuby i okazuje się, że są dwie postacie, tak? Tak naprawdę osoba, która zagląda do tuby, widzi tylko jedną postać. Jest to postać, która jest zabezpieczona, która ma odblaski, która ma kamizelkę odblaskową. Druga osoba jest niewidoczna. To jest osoba, która ma zwykłą, normalną kurtkę, porusza się po drodze, gdy jest ciemno, gdy jest zmrok. I chcemy po prostu wszystkim uzmysłowić, że osoba niezabezpieczona jest niewidoczna przez kierowcę. To, że my widzimy samochód nadjeżdżający, nie oznacza, że kierowca widzi nas. Wystarczy jeden odblask, jedna naklejeczka już ratuje nasze życie, daje nam bezpieczeństwo, nie tylko nam, ale również osobom, które są obok nas, tak? Dlatego wykorzystujemy dzisiaj tą tubę w bardzo prosty sposób, a jednak uświadamia ludziom problem, tak?
Policjanci przygotowali specjalny pokaz, w którym starali się namówić mieszkańców miasta i powiatu do prewencji osobistej, aby bezpiecznie żyć i chronić siebie i najbliższych członków rodziny.
Granatowo od mundurów dzisiaj w centrum Kometa, ale to nie znaczy, że pojawili się tutaj jacyś drobni złodziejaszkowie, tylko prowadzicie specjalną akcję.
Tak, dzisiaj akcja, ponieważ w tym tygodniu mieliśmy piękne święto, święto babci i dziadka, Dzień Babci, Dzień Dziadka. Przy tej okazji najcudowniejsze życzenia, ale w dbałości o bezpieczeństwo właśnie seniorów przyszliśmy tu po to, żeby reklamować opaski odblaskowe. Opaska odblaskowa założona na ruchomy element naszego ciała, czyli na przykład na nogę, pozwala nam, daje nam szansę, że kierowca widzi nas już z odległości 400 metrów. Jeżeli nie mamy elementu odblaskowego, czasami kierowcy pozostaje na reakcję zaledwie kilka lub kilkanaście metrów. Czasami może to nie wystarczyć. Wszyscy wiemy, jak długo trzeba rehabilitować ciało. Wszyscy wiemy, że kierowcy, że rowerzyści i piesi to niechronieni uczestnicy ruchu drogowego, bo nie chronią ich żadne blachy, więc te fizyczne dolegliwości, których doznają w wyniku, i urazy, których doznają w wyniku zdarzeń drogowych, Są najdotkliwsze. Dlatego właśnie ta akcja, a dlatego skierowana właśnie do seniorów i do ich wnuków, ponieważ to oni są najczęstszymi uczestnikami zdarzeń drogowych w wieku między 15 a 17 rokiem życia i 60+. Oni najczęściej padają ofiarami wypadków i zdarzeń drogowych jako piesi, rowerzyści.
Jedna opaska założona na nogę pieszego lub rowerzysty ratuje życie i zawsze zwiększa szanse kierowcy na odpowiednio szybkie dostrzeżenie nas w trudnych warunkach lub w ciemnościach.
Robimy różne rzeczy, ale naszym takim głównym motywem, powiedzmy, jest kwestia bezpieczeństwa na drogach, głównie w kontekście noszenia odblasków. I to słowo noszenie ma znaczenie, bo okazuje się, że większość z nas odblaski już ma, tylko po prostu ich nie używamy. Stąd właśnie takie akcje.
No właśnie, taka kamizelka, którą pan ma na sobie, czasami może uratować życie.
Z kamizelkami jest dość duży problem, dlatego że nikt ich nie chce nosić, szczególnie młodzież, dlatego że dla nich to jest obciach, dorośli też są strasznie zadufani i przekonani, że wszystko wiedzą najlepiej, ale wystarczy nawet taki malutki elemencik, czy właśnie takie opaski zatrzaskowe na rękę, czy nawet to właśnie taki ludzik, jakiego tutaj mam na kurtce, element jakikolwiek, który gdzieś tam błyśnie i da kierowcy szansę na to, żeby nas dostrzec i zareagować.
Można też było obejrzeć specjalny film Jak nie paść ofiarą oszustów, złodziei i naciągaczy.